Samsung Apps to aplikacja firmy Samsung pozwalająca pobrać i automatycznie zainstalować w telefonie nowe gry i programy. Zaraz po uruchomieniu, na podstawie naszych dotychczasowych pobrań, Samsung Apps poleci nam kilka aplikacji. W zależności od naszej decyzji będzie to skrojony pod nasze preferencje wybór nowości lub najpopularniejszych programów. Naciskając zakładkę Popularne u góry telefonu zostaniemy przeniesieni do spisu najczęściej pobieranych płatnych lub darmowych aplikacji. Zakładka Kategorie przedstawi nam natomiast całą ofertę Samsung Apps, pogrupowaną według typów oprogramowania. Mamy tu między innymi gry, e-booki i aplikacje edukacyjne, programy dla osób interesujących się zdrowiem i urodą oraz aplikacje do odtwarzania filmów i muzyki. Większość kategorii posiada bardziej szczegółowe podkategorie. Gry zostały podzielone między innymi na planszowe, karciane, zręcznościowe i gry akcji. Po dotarciu do ostatecznego podkatalogu decydujemy, czy wyświetlane mają być wszystkie aplikacje, czy też jedynie darmowe albo płatne. Jeśli potrzebujemy konkretnego programu, klikamy ikonę Szukaj w lewym dolnym rogu ekranu, wpisujemy jego nazwę lub pozwalające wyszukać go słowa kluczowe, a następnie jeszcze raz klikamy ikonę Szukaj. Gdy na liście znajdziemy odpowiadający nam program, klikamy w jego ikonę. Jeśli będzie on darmowy, wystarczy, że klikniemy ikonę Pobierz i poczekamy, aż się zainstaluje. Jeśli upatrzona przez nas aplikacja jest płatna, klikamy ikonę Kup, a następnie wybieramy metodę płatności i płacimy. Pamiętając, że oprócz ceny aplikacji ponosimy również koszt transferu danych, warto przejrzeć ofertę Samsung Apps i wybrać interesujące nas pozycje spokojnie w domu, a pobrać później, gdy znajdować będziemy się w zasięgu sieci Wi-Fi lub hotspotu naszej sieci. By jeszcze bardziej zaoszczędzić, po wyborze płatnego programu warto uważnie przeszukać bazę Samsung Apps i sprawdzić, czy nie istnieje jego darmowy odpowiednik. Przed zakupem komercyjnej aplikacji warto też pobrać i przetestować darmową wersję Lite. Może się zdarzyć, że okrojone wydanie zawiera wszystkie potrzebne nam funkcjonalności, a już na pewno unikniemy w ten sposób nietrafionego zakupu.